Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo ważny dzień dzisiaj dla mnie osobiście. Dzień, w którym mój trener Grzegorz Jakubowski przyjedzie do Formela Fight Team na nową salę w Chłapowie, aby przeprowadzić pierwsze seminarium w tym miejscu. Ja się śmieję, że przyjeżdża namaścić i poświęcić matę, żeby sami mistrzowie tutaj nam wyrastali od najmłodszych lat. A przed seminarium, proszę Państwa, sportowa świetlica. Chodźcie, pokażemy Wam, w jaki sposób działamy z dziećmi. Sportowa świetlica to był mój pomysł. Chciałem, żeby młodzież w młodszym wieku miała gdzie spędzać aktywnie czas ze przyjaciółmi z maty, bo tak możemy nazywać, przyjaciółmi z maty. Jesteśmy przyjaciółmi z maty. Czekając na trenera Jakubka, sportowa świetlica cały czas jest aktywna. Gry, zabawy, sparingi, nowe techniki i trener czuwający na rowerze, jadący i robiący formę. A tam trenerka Weronika, która pilnuje i nadzoruje nad przebiegiem sparingów.
15 sekund.
Jak tam, trenerko? Dobrze? Piękny dzień.
Tak, chłopaki fajnie robią, słuchają. Dzieci się bawią. Wszystko pod kontrolą.
Jak się trenuje tutaj?
Dobrze.
Podoba ci się w klubie?
Bardzo.
Aż w soboty rano wolisz wstać tutaj niż siedzieć w domu przed kompem. Bardzo dobrze.
Wiktor z Kacprem teraz wchodzą.
Jak tam? Podoba się w klubie? Spoko jest? Super, cieszymy się. A tych dwóch antymonów co nam powie ciekawego?
Super.
Super.
Wszystko super.
Tak.
Zawsze super.
Jest super.
<laughs>
Lubię i ogólnie.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Super koledzy są.
Super koledzy, co jest jeszcze fajnego?
Trener jest fajny.
Trener jest bardzo fajny.
A całkiem spoko gościu, co?
No.
<laughs>
Dużo uczy nas.
Fajnie.
No.
A czemu wy akurat wybraliście sporty walki, powiedzcie?
No bo szukałem czegoś, jakąś odskocznię i znalazłem klub MMA i poszedłem na pierwszy trening, zostałem dłużej.
I tak się zaczęło.
I tak się zaczęło.
Wow.
Ja szukałem jakiejś formy samoobrony, żeby się czegoś nauczyć. No i się spodobało i zostałem.
Już się kameruje. Chciałbym Wam przedstawić mojego trenera, osobę, która poświęciła mi bardzo dużo czasu, osobie, która dzięki temu panu możemy zawdzięczać ten pas, temu panu możemy zawdzięczać wiedzę, którą ja posiadam i którą Wam przekazuję tutaj w Chłapowie. Bez trenera Grzegorza nie bym był takim zawodnikiem, jakim jestem. Nie tylko zawodnikiem, ale też osobą, która ma dużo takich pozytywnych wartości, których przekazuję Wam dalej. No i bardzo się cieszę, że możemy gościć trenera w naszym klubie. Mam nadzieję, że zaszczepi coś więcej niż ja jestem w stanie zaszczepić. Pokażę techniki, które ja może nie pokazywałem, albo w przyszłości Wam pokażę, bo jesteśmy na innym etapie. I cieszę się, że jest tyle osób chętnych, żeby w sobotę przyjść po 5 dniach treningowych, jeszcze zrobić tą szóstą jednostkę treningową i razem wspinać się umiejętnościami wyżej. Cieszę się, że jest grupa młodsza, nie tylko starsza, że za kilka lat może będziecie jeździć ze mną do Gdyni, do trenera i poszerzać swoje umiejętności jak trener Szymon. Nie przedłużając, może kilka słów od trenera albo zaczynamy.
Myślę, że tutaj wszystko Kacper już powiedział. Nie przyszliście pogadać, tylko poćwiczyć, prawda? No dobra, no to zostańcie w oscypce i tak żeby każdy miał miejsce.
Grzegorz Jakubek Jakubowski, pioner, legenda, żywa legenda polskiego MMA.
Tył na boki, Kacper trzyma jak przód, wracamy, tak? Bo tylko ręką zaznaczamy sobie, jaka jest odległość. W takiej odległości mniej więcej powinniście się, jak już sparujemy albo bijemy się, to zawsze jest taka odległość, tak? Jesteśmy poza zasięgiem ręki, ale mniej więcej w zasięgu nogi, tak? Dobra, okej, trzymaj Kacper rękę. I teraz ja się będę przemieszczał w pozycji, Kacper będzie starał się tą odległość cały czas trzymać, tak? Przód, tył, przód, tył. Na boki, w każdą stronę, tak. Jest was...
Swoją pierwszą walkę stoczył 10 października 2002 roku.
Uważana jako pierwsza walka MMA. Wtedy nazywana była Vale Tudo. Za czasów zawodniczych trener Jakubek był uważany za jednego z najlepszych zawodników w Europie.
Jeden w parze będzie cały czas przedni prosty, przedni prosty i chodzimy. Ja chodzę do przodu, do tyłu i cały czas uderzamy przedni prosty, tak? Pilnujemy tego, żeby ten łokieć szedł od dołu i utrzymujemy dystans, tak? Nie wyciągamy tej ręki, nie skracamy. Idę w prawo, w lewo.
Yeah. Gotta aim for the top like, hold up. Yeah, I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles that I'm in my element, it's evident that there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like rain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap
W tamtych czasach nie było silnego na trenera Jakubka. Deklasował swoich rywali, nokautował, poddawał. To, co się działo na macie, w klatce, w ringu, to było czyste szaleństwo.
You tryna aim for the top like this, and you're in your element with a fire like this, and they hoping you fall and they praying you miss, but it's all in the risk. I got you with the switch, you know.
I'm in the zone. Give me the throne. One shot, that's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas.
Legenda MMA, wielki zaszczyt, że trener Jakubek prowadzi moją sportową karierę. Dziękuję, trenerze.
Yeah, I'm in my element. I'm in my element. Ooh, yeah. I'm in my element. Ooh, yeah. I'm in my element. Ooh, yeah. Keep that same energy. I'm in my element. Ooh,
yeah. I'm in my element, flow is like water, I'm forced through the fire, I'm feeling like gold. Gotta stay grounded, stay down to earth, following God and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word to Spike Lee. And God came in the nick of time. They think I'm crazy, but I might be. Let's run it up, run it up, run it up. We beating the odds just to sum it up. You know it's a rap, never waistlines, and I'm cutting the weight like a tummy tuck. That mean I'm about to give it all right now. You see what's coming down the line, I never pipe down. I give 100% of me, trying to stun on my enemies in my element, it's crazy.
Tylnie od dołu, wracamy tylnie prosty, się i kończymy nogę.
One shot, that's all that you got.
Wszelkie pytania to ja.
That's all that I know. Foot on the gas, 155 on the road. You could be a friend of me, an enemy. Keep that same old energy, 'cause I know I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah.
I to samo walka na klepnięcie na stop. Stop. Okej, jedziemy.
To jest Kiedy Marcin całuje stopę Kacpra. <laughs>
Takie spocone.
Męskie do tego.
Męskie stopy.
To teraz dawaj drugą. Tu koło sterowe.
Jak nie klub MMA, to studia tatuażu.
Nie wiem, co to jest.
Syrena, to jest.
Syrena.
Jest syrena?
Tak.
Jest syrena.
No powiedzmy.
Ale to jeszcze, to czekaj. No to teraz będzie bardziej.
No.
To jest taka martwa syrena po tygodniowym, tak.
Po libacji w solarze.
<laughs>
Po urodzinach z Dzidzionogi. Okej, zbióreczka. Mam nadzieję, że coś wynieśliście z tego. Było mi miło. No i tyle.
Dziękujemy, trenerze.
O! Imprezowo. Wracaj. Człowiek. Kurna tancerz.
Ustawiamy się od razu do wspólnej foty.
Nie wiem, czy tam parkiet jest w szybkiej lufie.
Pierwsze seminarium historyczne w Chłapowie na nowej sali Formela Fight Team.
Nie wiem, czy jest parkiet w szybkiej lufie. Ale wiem, że Dzidzionogi.
Trener Grzegorz Jakubowski, mój osobisty trener z Mighty Bulls Gdynia, przeprowadzi właśnie tutaj seminarium.
Nie wiem gdzie, nawet nie chcę
Zapraszamy tutaj do naszego klubu, żebyśmy się rozwijali razem.
mogłaby mnie zabić.
Tym więcej nas będzie, tym większą ekipą pojedziemy podbijać Polskę.
Spokojnie, nie?
Zapraszamy, zapraszamy. I pamiętajcie, subskrypcja kanału, like, dzwoneczek i widzimy się w kolejnym odcinku. O, się spóźniłem. Ale mamy podpisy. To jak teraz będziecie mogli...
Ja mogę Kacper tam
Tak, tak, jasne.
Teraz kopanie o wiele lepsze.
Jak wy teraz będziecie trenować w tych kopaczach, to chyba na wystawę. Dużo lepiej.
Profesjonalnie teraz.
Profesjonalnie.
Profesjonality.